Witam z pasieki pod kogutkiem. Jest druga połowa lutego. Czas zimy, to zresztą widać. I chciałbym pokazać Wam, jak zimują moje pszczoły, w jakich warunkach zimują moje pszczoły. Co prawda miałem tego filmu nie nagrywać, ale widząc w internecie, jak dużo pszczelarzy pokazuje pszczoły w zimie, otwiera ule, dokarmiają te pszczoły w środku zimy jakimś ciastem z witaminami, proteinami, probiotykami. Chciałem powiedzieć, zwłaszcza młodym adeptom pszczelarstwa, że większość pszczelarzy w zimie nie zagląda do uli. I ja się do tych pszczelarzy zaliczam, no robię w tej chwili wyjątek, aby podzielić się swoim doświadczeniem i dlatego chciałbym pokazać, w jakich warunkach zimują moje pszczoły. Nie zaglądałem do tych uli od przełomu października, listopada i nie mam zamiaru do nich zaglądać do marca. Ale tak jak mówiłem, w drodze wyjątku pokażę Wam, jak one zimują. Ule są nieocieplane, mają przez cały okres zimy otwartą dennicę, żadnego ocieplenia. Ule wyglądają tak, jak wyglądały przy, przy dokarmianiu pszczół, przy karmieniu pszczół. To znaczy jest pusta nadstawka, w której, w której był, była podkarmiaczka i poniżej jest powałka. Powałka z otwartym otworem przez cały czas, a w środku, a w środku są pszczoły, których, e, których za bardzo nie widać. Pokarm jest e, i to wszystko. Zamykam, nie zaglądam, nie ocieplam niczym, żadnych kocyków, worków jutowych. Dobra, to niech zostanie. Poduszek, nawet ze słomą. Następny ul.
Tutaj widać pszczoły, ale niedużo tych pszczółek. Pokarmu troszeczkę widać. Pszczółek mało. Zamykam. Następny. Nie no, nie będę wszystkich pokazywał. <laughs> Miałem zamiar pokazać jeden, góra dwa. Tutaj też powałka. Wszystkie ule wyglądają tak samo. Powałka. Pszczół w ogóle nie widać. Jakieś tam zapas pokarmów jest. Pszczół nie widać. Ale nie martwię się tym, że ich nie ma. Wiem, że są. Wiem, że żyją. Zimuję tak od wielu lat. W zimie nie zaglądam. Nie przeszkadzam. Pszczoły na ziemi są od ponad stu milionów lat. Radzą sobie jakoś, radziły sobie jakoś bez naszej pomocy. Były na tej ziemi, kiedy jeszcze ludzi tutaj nie było. Jak widzę w internecie pszczelarzy, którzy ocieplają te pszczoły zimą, zaglądają co chwilę, dokarmiają jakimś ciastem, to kojarzą mi się ci pszczelarze z ludźmi, którzy przesadnie dbają o pieski. Czasami widać na ulicy jakieś pieski ubrane w różne grube kubraczki i trzęsące się z zimna. Natomiast gdyby właściciele tych psów nie przyzwyczaili tych zwierząt do przebywania w cieple domu, do ubierania ich tych śmiesznych ubranek, na pewno psy zgodnie ze swoją naturą cieszyłyby się chłodem, śniegiem, błotem, <laughs> deszczem. Dlatego nie poprawiajmy natury, dajmy pszczołom spokojnie zimować, czekajmy do wiosny. Pozdrawiam.